Wieje wiaterek, piękna pogoda się robi. A ja przyjechałem na działkę, będę robił drugą część bramy. Znaczy w sumie będę modernizował drugą część bramy. Troszkę profila kupiłem. Wyciągnąłem już to skrzydło bramy. Jak nie patrzeć, lewe. Ale widzę, że tutaj gangrena też postępuje. Końcóweczka też jest do wycięcia. Po odwróceniu bramka się prezentuje tak. Tu zaraz się stuknie młotkiem, zobaczy, czy, czy się trzyma, ale wygląda ładnie. Tu wbrew pozorom też ładnie wygląda. No poza tym, także to odetnę. Szlifiereczka, okularki, nauszniki i działamy. Gangrena wycięta. Wymieni się taki kawałek profila. Tu już jest wycięte na równo. Dorobi się, dospawa się i jakiś czas będzie. No na pewno lepiej niż takie dziurawstwo zostawić. Kurde. Tak się zastanawiam, że tak naprawdę jakbym robił tą bramę od początku, niewiele mniej czasu bym poświęcił, no, znaczy w sumie niewiele więcej czasu bym poświęcił na tworzenie jej. Ale satysfakcja i to, to te moje umiejętności będą rosły z każdym tym elementem dospawanym. Trochę poskakałem na tej bramie, żeby ją wyprostować, bo jednak spawy ściągają. Ale osiemdziesiąt, jakieś pięć kilo wagi kontra profil wyprostowało się. Takie są słabe warunki do nagrywania, że szok. Tylko wieje i wieje i mało co głowy nie urwie. A tak pięknie było, a tak pięknie. Zasada, zasada jest prosta. Jak nie masz wystarczającej ilości dłoni, to musisz mieć wystarczającą ilość zacisków stolarskich. Dzięki temu to jako tako w kupie się trzyma i jest w miarę równo. W miarę podkreślam, bo to idealnie nie będzie, ale jak sobie będę robił bramę już taką docelową za ileś tam lat, to będzie idealniej, a na pewno będzie dużo lepiej. Pod warunkiem, że będzie ten film jeszcze na YouTubie i będzie można go odtworzyć z moimi uwagami, co zrobiłem źle, a co zrobiłem dobrze. Dobrze zrobiłem jedno. To, że chciałem to robić.
No nie, zaczyna padać. Proszę, deszczyku, spadaj za godzinkę albo dwie. To ja to zrobię. Dobra, trzeba się chyba do auta schować. O, aż mi skrzynki zwiewa. O, ewakuacja. Przynajmniej na chwilkę. No i siedzę w aucie. Poczekamy minutę, pięć, dziesięć i pewnie to przeleci nam ładnie. Ale mimo wszystko trzeba zobaczyć, jaka jest pogoda. Żeby, żeby nie było, że ja sobie wyjdę. O właśnie, i znowu zaczyna kropić. No, jest jak jest. Jest plus, przerwę sobie zrobię. Szkoda tylko, że nic do jedzenia nie wziąłem. Ale po każdej burzy wychodzi słoneczko. Oby tu szybko wyszło. Bo mi jeszcze troszkę zostało bramki do zrobienia. Nie nazwałbym tego, że po burzy wyszło słońce, ale tam w oddali go widać między tą naszą brzozą. Tu ładne spawy, tu są średnie spawy, a tu wyszło tak jak wyszło. Troszkę jest jeden profil niżej drugiego. Niedużo, ale jest. Ta część znacząco szybciej poszła. Z dwóch powodów. Po pierwsze, mniej rzeczy było do wycinania zepsutych, a po drugie, już wiedziałem, jak to zrobić. A teraz deser. Na deser mamy furteczkę. Jej nie będę poszerzał. Ku zdziwieniu metrowa wystarczy. Jedynie co, no to tą gangrenę trzeba odciąć. Tutaj zrobić nowy kawałek. Tu też zrobić nowy. W całości nie będę ruszał, bo to te kątowniki też mają wiele, wiele do życzenia, więc widać zresztą. To właśnie przed chwilą się wysypało z tej mojej furteczki. Odetnę się tu, tu. Elementy zostały odcięte. No niestety to już jest papier, to już się nie trzyma. I tak samo z tej strony. Ten element, który no jest taki średni, delikatnie mówiąc, o. Sypie się, to już nic by nie było z tego.
A tak to się ładnie dospawa takie dwie eleczki. Dosztukuje się kawałek. Oś, ja się tak kurde chwalę tym, tą moją robotą, a to jest takie, taka amatorszczyzna. O, w takich butach kurde przyszedłem robić. Dobra, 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 zupa z bobra, jeszcze lepsza z wieprza. Bierz się pan do roboty. Stare a nowe. Chyba jest różnica. Jednak dzisiaj nie skończę. Mocno zniechęcająca pogoda, wieje, pada. Poza tym ten profil, ze względu na to, że tu był mocno przerdzewiały, te wszystkie wygięły się, nie wiem jakby to powiedzieć, taką łódkę, więc to i tak trzeba ciachnąć, zrobić jeszcze raz, bo to, bo to, to nie ma rąk i nóg, to trzeba zrobić dobrze, więc chciałem przeoszczędzić, <laughs> przeoszczędziłem na tyle, że jeszcze raz muszę zrobić to od nowa. Takie życie. Ale to już jutro, bo dzisiaj już jest naprawdę mocno zniechęcająca ta pogoda. Uciekam do domu. Trzeba to wszystko pochować. Na razie nawet byle jak. I jutro wrócić. Jutro będzie słoneczko, będzie piękna pogoda i będzie można działać. Ech, dobra. Chowam furtkę, zamykam garaż. Złom do złomu. I do jutra. No i jesteśmy kolejnego dnia na działeczce. Jest już dziesiąta, więc czterdzieści. Więc troszkę późno przyjechałem. Wczoraj niestety no i pogoda mnie wypędziła i nie, w sumie nie zjarzyłem, że to aż tak krzywo jest. Dzisiaj to się chluśnie, poprawi i zespawa jeszcze raz. pięć minutek i wycięte. Teraz dorobię ten cały kawałek, bo ten mi delikatnie mówiąc nie wyszedł. No i teraz będzie znacznie lepiej. Wyciąłem tą starą, ten stary element, który był krzywy. Później naprostuję te kątowniczki, ale najpierw zespawam tą, te elementy. Teraz będzie idealnie. Teraz będzie fajnie. A było tak, tak średnio. Wszystko spunktowane.
Cięcie też nie jest złe jak na polowe warunki, chociaż na ukośnicy byłoby pewnie znacznie ładniej. Bo ta furtka jest dobrym przykładem, że na skróty nie warto iść, tylko po prostu trzeba zrobić dobrze. Od razu lepiej. I na sercu, i praca lepiej wygląda. W ogóle wszystko dzisiaj lepiej wygląda. Ale tak to jest, jak człowiek chce na siłę coś zrobić jednego dnia, czasami tak nie wychodzi. Czasami trzeba jednak poświęcić na to dwa dni. Dzięki temu teraz tu mamy równiutko. Wszystko jest równiutko. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest równiutko. Dorobione są już te kątowniczki, docięte. Już chyba po raz któryś nie muszę mówić, że stary a nowy kompletnie się różnią. Niby średnica ta sama, szerokość niby ta sama, ale ten stary był po prostu lepiej zrobiony, a ten nowy jest, jest gorszy. Ale podsumowując, tak wygląda furteczka. Niby to miało być, miało być na deser, ale ten deser dosyć kwaśny wyszedł. Jeszcze ściąłem te szpikulce. Moim zdaniem brama tak wygląda i nowocześnie, i bardziej mi się po prostu podoba. Jest naprawiona. Furteczka, przepraszam, nie brama. Jest tu równiutko. Z drugiej strony tak samo. Przynajmniej nie będzie mnie boleć przez kilka lat, że jest krzywo zrobione. No pewnie bym zdjął i tak ją naprawił. Oj, znowu wieje. Tak wygląda brama przedłużona, poszerzona, przepraszam bardzo. Pizga niemiłosiernie i pewnie wszystko będzie w mikrofonie słychać. Cały ten wiatr, mimo że jest włączony efekt od wiatru, ale no pięćdziesiąt, czterdzieści siedem kilometrów na godzinę wieje wiatr, więc tutaj no niestety nie przeskoczę. Tak się prostuje bramę po spawaniu. <laughs> Żeby była trochę równiejsza. Trochę się da. Dużo, nie dużo, ale furteczka przemalowana na jeden raz. Szału nie ma. Dupy nie urywa, ale to ma za zadanie po prostu antykorozyjnie, żeby zabezpieczyć. To już jest koniec. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia jutro lub kolejnym razem. Zależy, czy to będzie na jeden film zrobione, czy na dwa.
A teraz się trochę wypogodziło. Pięknie. Niebo. Moje niebo nad moją ziemią. No i druty P G E. Ale tego nie zmienię. Przynajmniej na razie. Lecę do domu. Na razie.